Witam Państwa bardzo serdecznie sprzed salonu Mazdy Matsuoka Motor w Lublinie. Dzisiaj chciałem Państwu zaprezentować samochód używany na sprzedaż. Jest to nasz samochód demonstracyjny Mazda C X pięć z silnikiem dwuipółlitrowym, sto dziewięćdziesiąt cztery konie, oczywiście z automatyczną skrzynią biegów, z napędem na przednią oś. Samochód we flagowym, mazdowskim kolorze. Jest to lakier Soul Red Crystal. <clears throat> Samochód pochodzi z roku dwa tysiące dwudziestego. S U V najlepiej doposażony w gamie w tej chwili. Felgi dziewiętnastocalowe. Oczywiście obecnie z zimową oponą. Mamy jeszcze komplet letnich opon, które dodajemy w cenie do samochodu. Samochód pięknie się prezentuje. Przebieg to zaledwie trzy tysiące sześćset kilometrów. Także samochód w zasadzie no, jeszcze nie dotarty. Oświetlenie matrycowe w pełni LEDowe. Dostęp bezkluczykowy. Skórzana tapicerka. Fotele elektryczne, elektrycznie sterowane z funkcją pamięci. Nagłośnienie Bose. Bardzo pięknie gra. Proszę spojrzeć na tylną kanapę. Zresztą świetnie zachowana, także no, samochód zupełnie bez oznak y, zużycia. Nakładki progowe podświetlane. Proszę bardzo. Na pokładzie oczywiście nawigacja, kamery trzysta sześćdziesiąt stopni, podgrzewana kierownica, podgrzewane i wentylowane fotele, dwustrefowa klimatyzacja, podgrzewana tylna kanapa, sześciostopniowa automatyczna skrzynia biegów, aktywny tempomat, wyświetlacz Active Info Display, <clears throat> również wyświetlacz centralny. Samochód dostępny przy naszym salonie od ręki w bardzo dobrej cenie. Pod filmem znajdziecie Państwo bezpośrednie ogłoszenie na portalu Otomoto. Kontakt do mnie, moje nazwisko to Bijata Łukasz. Numer telefonu, adres mailowy pod filmem. Jeżeli jesteście Państwo zainteresowani samochodem, e, samochodem pewnym, używanym z przebiegiem Mazdę bądź Mazdę, Mazdą bądź inną marką, zapraszam do kontaktu.